Witam serdecznie. 17 dzień lipca, godzina 6:30. Czas na kolejny odcinek chyba, co? Także zapraszam. Znajdujemy się w Niemczech, na północy, w okolicach Hamburga. Dzisiaj jest środa, w poniedziałek w niedzielę w zasadzie skończyłem urlop 3-tygodniowy. W poniedziałek wyjechałem w trasę, załadowałem w Bydgoszczy, wyjechałem do Hamburga, wczoraj się zrzuciłem, rozładunek miałem mieć dzisiaj, ale udało się wczoraj to zrzucić, w związku z tym stoję już pusty na parkingu i w tej chwili jadę na załadunek. Do załadunku mam 15 km. W miejscowości Bobzin mamy załadunek i jedziemy na południe Niemiec, 830 km do zrobienia. No i chciałem jedną rzecz poruszyć na początku. Powiem szczerze, że jestem zdegustowany. No, zdegustowany to jest mało powiedziane. Jestem wkurwiony na to, co się zadziało podczas mojego urlopu tutaj. No, auto było w użytku. 2 tygodnie auto pracowało, tydzień stało na bazie ciągnik, a naczepa jeździła 3 tygodnie. Bawiłem się tym, że po prostu przyszedłem z urlopu i zacząłem moją pracę od sprzątania naczepy po innym kierowcy, nie? Po skoczku, który moją naczepę wziął. Na początek dowiedziałem się, że mam wymienioną jedną oponę, którą on zniszczył. Pokazali mi nawet tą oponę na magazynie, tą starą i no gdzieś zahaczył, tak? Jakąś krawędź, krawężnik, nie wiem. Rozciął oponę z boku na pierwszej osi w naczepie. W związku z tym wymienili mi tę oponę na nową. No i przyjąłem to do wiadomości, no co miałem powiedzieć, nie? I pojechałem. Na załadunek zajechałem do Bydgoszczy i zacząłem tutaj oglądać to auto, znaczy w sensie, no oglądałem je wcześniej, ale to takie, tego akurat nie zauważyłem, o czym zaraz powiem. Trafione są 3 opony. 3 opony są trafione. Jedna została zniszczona zupełnie i została wymieniona na nową. Przerzucona została na środkową oś, a używka została, ta jakby ze środkowej osi została przełożona na pierwszą. No i zauważyłem, że trafione są pozostałe dwie opony. Jedna jest rozcięta jakby na... Ja później wam to pokażę. Jedna jest rozcięta po obwodzie, jest nacięcie takie, ale ono to jest nacięcie, które nie powoduje tego, że opona jest jakby niebezpieczne. Czy to nie jest niebezpieczne pod kątem wystrzału, bo nacięcie jest dosyć delikatne i ono jest nacięte, ona jest nacięta na tym jakby na górnej części tej opony, tak? Tam, gdzie jest ta jakby najgrubsza część nalanej gumy. No ale trzecia opona też jest trachnięta, nie? Na ostatniej osi. Mało tego, zacząłem rozpinać plandekę, to podarta jest też plandeka.
Jak jest koniec naczepy i plandeka się zawija i przychodzi na to przychodzi od dołu, zaciągana jest klamra, to na tym rancie, gdzie jest to zawinięcie od dołu, <clears throat> są dwa takie wyszarpane rozcięcia. Także nie wiem, kto jeździł. Znaczy ja wiem, kto jeździł już teraz. Wtedy jeszcze nie wiedziałem. <clears throat> No załatwił trzy opony plus rozdarł plandekę, nie? Na nowej naczepie, która ma, nie wiem, tam pół roku. Ja nie mówię, że jestem idealny i wszystko jest, że mi się nie zdarza nic, no ale biorąc pod uwagę to, co zaraz powiem, myślę, że jest to po prostu absolutne niechlujstwo kierowcy i brak szacunku do sprzętu i do wszystkiego, co i do człowieka też, co za tym idzie. Dlatego, że moją naczepą gościu był wiózł kabel. I ten kabel jest ładowany w bębnach i ten kabel jest ładowany w ten sposób, że na naczepie są układane krawędziaki. Te krawędziaki są jakby oparte o takie zaporowe trójkąty i te trójkąty są wbite w podłogę. Także między tymi trójkątami są dwa krawędziaki i w środek idzie bęben, który po prostu te krawędziaki powodują, że jest po prostu opór tego i <clears throat> no z dwóch stron jakby, nie? No wiecie, o czym mówię, no teraz jest wcześnie jeszcze, więc nie potrafię się wysłowić. W każdym razie przy rozładunku takich bębnów te krawędziaki się wyciąga, bo one są luzem poukładane, po prostu one się rozpierają o to, a te trójkąty trzeba wyciągnąć, a te krawędziaki po prostu trzeba brechą wyciągnąć, nie? Wybić je z tej podłogi i często jest tak, że jak wyciągniesz tego krawędziaka brechą, no nie krawędziaka, tylko tego trójkąta, to gwoździe po prostu zostają w podłodze, nie? I te gwoździe trzeba wyciągnąć, a nie zagiąć do podłogi, nie? I ja po prostu wszedłem na naczepę i zacząłem się o te gwoździe potykać. No dramat. Kompletny dramat, nie? Ja to zgłosiłem, powysłałem zdjęcia, no dzwoniłem do firmy, po prostu byłem tak wkurzony, że szok. To jest jedna sprawa naczepy. Jeśli chodzi o kabinę, no to była w miarę czysta. Znaczy, no była czysta, no nie mogę powiedzieć, bo akurat tutaj nie było syfu. Natomiast no <laughs> zdziwił mnie fakt taki, że słuchajcie, ja mam tutaj takie coś, nie? To jest tablet. No to jest firmowy tablet. Tą nawigację oczywiście, to jest moja nawigacja, ja ją wyjąłem. No w ogóle wszystko wyjąłem, do zera rozpakowałem to. Tutaj nic nie było, były tylko te boksy i ten tablet był, nie? Tablet jest <clears throat> przymocowany do górnej części deski. No on to wziął, odkręcił, nie? Wziął, odkręcił, gdzieś tam na dół rzucił, przykręcił gdzieś na dole.
A na dole jak jest przykręcony, no to po prostu ja nie widzę tam na tym tablecie co jest, bo on jest tak nisko, że nawet, a raz, że go nie mogę nawet dotknąć w trasie jazdy i sprawdzić, nie wiem, zlecenie dostanę albo coś. No dwa, że po prostu nic na nim nie widać, nie? No to kurwa odkręcił, rzucił gdzieś tam na dół, poprzykręcał tam, ja później to musiałem przekładać. Kompletne dno, nie? I to są właśnie takie sytuacje, jak wchodzi skoczek do auta i ma wszystko w dupie, nie? On pojeździ 2 tygodnie i idzie dalej, nie? I idzie zdewastować inne auto, nie? Znaczy ja nie mówię, że wszyscy skoczkowie, bo tu są naprawdę solidni, mamy tu paru takich stałych ludzi, którzy pracują po prostu tutaj w ramach potrzeb i to są solidni ludzie, bardzo. Natomiast no, ten człowiek okazał się kompletną porażką, kompletnym nieporozumieniem, nie? No nie mam na to słów po prostu, nie? Nie jest to jakiś mój sprzęt, ja tego tutaj żadnych strat nie poniosłem, bo opony prawdopodobnie zostaną wymienione kolejne dwie. Plandeka zostanie naprawiona, to jest nie mój koszt, nie moja sprawa, nie? Ale <clears throat> no już będzie widać, że plandeka jest klejona, że jest tam sztukowane coś. No trudno, nie? Także powiem wam szczerze, że <laughs> w urlopie trochę porozglądałem się za pracą.
Kurbo, oszalał.
Byłem 3 tygodnie na urlopie, byłem na spływie kajakowym. Zresztą ja chyba to mówiłem, nie? Byłem na spływie kajakowym przez 3, 4 pierwsze dni, a później byłem na wakacjach za granicą i miałem parę dni w domu wolnego, więc między tymi wyjazdami, więc zająłem się trochę tak, przejrzałem sobie ogłoszenia po prostu o pracę, co by było gdyby. Nie? <clears throat> Ja jakby lubię mieć wgląd w to, co się na rynku dzieje. Lubię mieć porównanie, porozmawiać tu i tam. Ja nie mówię, że od razu pracę zmienię, ale fajnie jest wiedzieć, co się dzieje dookoła. No i powiem szczerze, nawet wczoraj do mnie wysłałem w sumie dwa takie, no, ogłoszeń jest dużo, ale wysłałem dwa takie formularze i dzwoniła do mnie pani, jak byłem na urlopie, no nie mogłem rozmawiać, no wiadomo. Więc umówiłem się z nią na telefon na ten tydzień, zadzwoniła do mnie wczoraj. Pech chciał, że znowu nie mogłem rozmawiać, bo byłem na rozładunku tego co przywiozłem z Bydgoszczy. Umówiłem się na telefon dzisiaj. Dzisiaj będę do pani dzwonił, porozmawiamy sobie. No trochę jestem już, można powiedzieć, nie zmęczony samą pracą, bo praca jest fajna. Ja tutaj nie zamierzam jakby rezygnować z zawodu, ale chodzi o to, że po prostu chyba już przychodzi jakieś takie Nie wiem, jak to nazwać, nie? Chyba muszę coś tu zmienić. Najchętniej to bym sobie poszedł do firmy, która jeździ gdzieś tam na dalekie, dalekie, dalekie dystanse. Jakieś kółka na Hiszpanię, to mi się tak marzy, że po prostu i takiej firmy szukam. Rozglądam się, jak fajnego coś znajdę, to po prostu chyba się stąd zwolnię, nie? I tutaj nie mówię o tym, że ta firma, w której ja pracuję, jest zła. No to nie o to chodzi. Po prostu chyba muszę zmienić system, model pracy, tak bym powiedział to. A że tutaj w firmie jest model taki, a nie inny i też go nie mogę zmienić. Muszę to albo zaakceptować, albo mogę zmienić, nie? Ja nie mówię tu szef, nie mówię tu nic złego o szefie, absolutnie nie mam tu nic na myśli, że coś jest nie tak, że coś tam, nie wiem, jak to niektórzy zaraz będą się domyślać, że może coś nie gra, ale no po prostu panuje tu też pewien model, który przestaje mi się podobać po prostu, nie? Trochę pogadałem na początku i słuchajcie, zaraz jedziemy, <clears throat> bo jest za 10 siódma, od 7 otwierają firmę, ja mam 15 km do tej firmy. Ładujemy i jedziemy na południe Niemiec. Ja dopiję kawę i spadamy, nie?
A few moments later.
Jedziemy, jedziemy. Spokojny parking. Słuchajcie, w ogóle tutaj na północy Niemiec jest zupełnie inaczej niż na południu. Jest większe przestrzenie, widać to takie mniejsze uprzemysłowienie tego rejonu. Już wtryski słychać, także trzeba będzie jechać na płukanie, nie wiem, samochód stał tydzień na bazie i to jest kolejna rzecz, nie? <clears throat> Samochód stał tydzień na bazie, nie było komu zgłaszałem to. No i co, ja wróciłem z urlopu, samochód jest niezrobiony i trzeba będzie znowu jechać, ja będę musiał czas tracić na to, żeby jeździć po serwisach i robić płukanie wtrysków, nie? W Dafie. Tak jak mówiłem, do celu mam 20 km, za 15 minut powinienem być na miejscu, 7:20. Mam plan taki, żeby się załadować, wyjechać z tej firmy. Firma ma bardzo dobre opinie. Wszystko idzie bardzo sprawnie. Mam nadzieję, że tak będzie tym razem. Nie byłem tam nigdy. Mam załadować 22 palety. Każda paleta ma ważyć 1 tonę i 22 tony ładunku będę wiózł na południe do miejscowości Trostberg. To jest w okolicach Monachium, Ratyzbony, tamte rejony.
To jest kabotaż. Kabotaż robię po to, żeby później polecieć na pusto do Austrii, załadować do Poznania. Taką naszą stałą trasę, stałe zlecenie, stałą robotę. I po to robię ten kabotaż, żeby po prostu nie lecieć przez całe Niemcy na pusto, nie? W piątek mam się rozładować w Poznaniu. Dzisiaj jest środa, nie? Jeszcze nawiązując, wiecie, do tego, co powiedziałem przed chwilą, bo ja nie chciałbym, żeby to tak wybrzmiało, że ja tutaj, nie wiem, na firmę narzekam czy coś. To nie chodzi o to, bo jakby szef też do końca nie ma wpływu na to, jak się ludzie zachowują. A wiem też, że ten człowiek, który jeździł tym sprzętem moim, no nie pracuje długo i już wiem o tym, że... Znaczy nawet to, bo to nie był pierwszy jego incydent, nie? Już wiem o tym, że pracować dłużej chyba nie będzie. Znaczy nie chyba, chyba na pewno nie będzie. Więc nie o to chodzi, po prostu tutaj ja nie narzekam na szefa, na ludzi, którzy tam pracują w biurze i w ogóle, no to nie w tym rzecz. Chodzi po prostu o to, że takie sytuacje mają miejsce i to też nie jest <clears throat> żaden wyjątek, bo w firmach tak jest po prostu. No. Są ludzie odpowiedzialni i są ludzie do dupy, nie? Którzy traktują swoją pracę jako, nie wiem, rozrywkę albo nie wiem, jak to nazwać, nie? No to nie zmienia faktu, że gdyby się jakaś trafiła jakaś praca, gdzie mógłbym przynajmniej w większej części liczyć na rzeczy, o których myślę. Myślę, że najpierw bym porozmawiał jeszcze chyba z szefem, co by się mogło zmienić tutaj pod tym kątem, a jak się nic nie mogłoby się zmienić, bo na przykład na to nie pozwala model biznesowy, albo nie wiem, szef stwierdzi, że jest to niemożliwe, to mimo wszystko chyba podamy sobie dłonie i nie wiem, no tak na takie narzekanie mnie teraz wzięło, nie? Naczelny maruda, nie? Jak to mówią w komentarzach niektórzy. Ale no cóż, no takie są realia, no ja tutaj nie jestem niewolnikiem i ja pracuję tutaj, a jutro mogę gdzie indziej być. No póki co nie chciałbym zmieniać pracy, bo jest dużo tutaj plusów, ale może czas na coś innego. W maratonie jak pracowałem też przyszedł taki moment, że po prostu zacząłem o tym myśleć i wylądowałem tutaj. No tutaj pracuję już 4 lata i jest okej, no. W miarę. No takie rzeczy, które tam mają miejsce, no to trzeba po prostu przymknąć oko i co zrobić? No nie masz na to wpływu, nie? Ale jakby się znalazła jakaś firma, może macie jakieś tam wieści, gdzie mógłbym zadzwonić, popytać, porozmawiać, nie? Chodzi mi głównie o takie wyjazdy W sztywnym systemie i żeby to było wiadomo, gdzie ja jadę, w jakim kierunku będę jechał i kiedy będę wracał do domu, teoretycznie przynajmniej, nie? Żebym wiedział, na ile się nastawić. Najlepiej na jakieś tam Francję, Hiszpanię, takie dalekie dystanse, nie? Już trochę zmęczony jestem tą jazdą po Czechach, w tych górach, zimę. Trzeba jechać, to jadę, ale jak można by coś zmienić, to bardzo chętnie. No i dojeżdżam taką landóweczką sobie dojadę do firmy. Jakieś znaki mnie tutaj zaskoczyły, bo jakieś zakazy ruchu, zamknięcia tutaj na tym odcinku miały być. Według znaków, ale później doczytałem na tablicy, że to dopiero od 22 lipca, więc jeszcze zdążę do tego czasu wyjechać, bo dzisiaj jest 17. Pochmurno, fajnie, bo jest 15 stopni na dworzu, na zewnątrz. I jest przyjemnie do pracy jest fajna pogoda, tylko że ten deszczyk niepotrzebnie mrzy. No tak byłoby bajecznie idealnie. W Polsce upały. Duże upały. A byłem w Chorwacji, wiecie, na południu koło Dubrownika. I tam 38 stopni, nie? 38 stopni, lampa non-stop, 34, 38, nie? W nocy to było ponad 30, koło 30 stopni w nocy, nie? Moje kąpielówki na balkonie w hotelu to w ogóle nie schły, nie? Taka wilgoć była. Bo w pobliżu był, znaczy zaraz za, jakby za, przed moim oknem był balkon. Znaczy przed moim balkonem był basen i ten basen w nocy parował, nie? I no jedź, no jak ja mam wjechać teraz, no. I po prostu żadne ręczniki, nic nie schło, nie? Dobrze, że tam można było po prostu ręcznik rano wziąć świeży na basen, czy nad morze. Trochę odpocząłem, bo się zresetowałem się. Dobra, my tu musimy skręcić w prawo. Penpet firma się nazywa. Zaraz, a, dobra. Dobra, stop, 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 to nie tu. Tu jest wjazd. Myślę, że tu jest wjazd, a wjazd jest tam. Przejechałem bramę. Chyba z rampy będę ładował. Widzę taki najazd dziwny. Prawdopodobnie tu będę musiał tak, bo tu takie big bagi ładują na paletach, więc prawdopodobnie będę musiał pod tą rampę tutaj cofnąć, nie? Pod ten najazd.
Byłem się zarejestrować. I tam są z przodu te najazdy takie, co tam jeden najazd był tam, co widzieliście, a tu z przodu są kolejne dwa i te dwa, tu jest jedna ciężarówka przede mną, drugi stoi. Zobaczcie, tutaj stoi ten Chorwat, tam stoi kontener, a tam przed nimi dalej są te dwa najazdy. Ja myślałem, że będę z tego najazdu, ładował i byłem w naczepie, poukładałem deski do góry. Się okazuje, że gość, który jest przede mną, będzie ładował z boku, więc przyjdzie mi te deski zdjąć znowu, nie? No ale to zobaczymy. Na razie nie wyciągajmy pochopnych wniosków. Ja sobie tutaj właśnie wbiłem trasę na rozładunek. Aha, i tutaj mnie prowadzi, o.
Przybędziesz do celu 18:15.
Ten deseń. Prosta trasa, 850 km. My się znajdujemy tutaj. Niedaleko Hamburga, tu się załadujemy, jedziemy tutaj w dół, ring Berlina robimy sobie tutaj, jedziemy normalnie dziewiątką do Monachium. I na ringu Monachium odbijamy na landówkę numer 304. I landówką 304 dojeżdżamy do firmy na rozładunek. A rozładunek jest jutro. Rozładunek jest jutro i jutro też jest załadunek do tego Poznania, nie? Załadunek mamy w Austrii, w miejscowości Essen. Essen czy Ens? Ens. W miejscowości Ens. Dobrze mówię? Tak. W miejscowości Ens. I tam musimy podjechać na pusto. Nie wiem, ile to będzie kilometrów, ale myślę, że ze stówka wyjdzie, nie? Więc na razie czekamy tutaj sobie spokojnie. A w międzyczasie, korzystając z okazji, zrobiłem sobie musli. Zalałem sobie mlekiem, ono trochę napęcznieje. I sobie zaraz zjem, nie? Jakoś tak jestem ostatnio wyluzowany, znaczy ostatnio. Po tym urlopie to mam tak 0 z 5, nie? Bo to był urlop, nie? Między innymi. Zobaczymy, jak szybko tego Chorwata załadują. Nie wiem, czy takie big bagi będę ładował, czy co. Raczej tak. Trochę mnie zastanawia taka kartka, tam jest przy biurze powieszona. Napisane jest na niej, że ładunek ma długość 13,60, a to jest idealnie długość naczepy, nie? W związku z tym moje skrzynki i mój zestaw wakacyjny pod tytułem leżak będzie musiał leżeć u góry.
A few moments later.
Chorwata załadował, ale nie wiem teraz, o co mu chodzi, bo przyjechał do mnie, myślę, że będę ładowany też z boku. A przyszedł do mnie i mówi, że mam tam podjechać, gdzie on stoi, albo z tego najazdu będę. Nie wiem, jadę tam, zobaczę, może tam po prostu stoi towar, który ja mam załadować. I dlatego tutaj mi każe przyjechać. Nie wiem, czy ja będę tutaj ładowany z tej rampy dziwnej, czy po prostu tam mam się ustawić. Ale chyba tutaj mam się ustawić. Dobra, jednak tutaj z boku będę ładować. Dobra, idę otwierać. Wyjechałem w tej chwili z minutę temu z firmy. No i tutaj kierujemy się na dziewiątkę, czyli na Berlin i ringiem Berlina do dziewiątki. Załadunek trwał, widzicie ile, nie? Byłem tu 20 po siódmej, jest za 10 dziesiąta, godzinkę poczekałem. Nie, półtorej godziny czekałem, godzinę się ładowałem. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Nie jest zły towar, to jest na paletach Big Bagi, takie te niskie, co wam pokazywałem. 22 palety od początku do końca załadowane auto. On tam spowoził, swoim tempem przywoził, powolutku, ja sobie powolutku w międzyczasie się spinałem, także jak przywiózł ostatnie dwie palety, to już byłem spięty i zasłonięty do ostatniej jakby części, nie? Zrobił zdjęcia, dał listy przewozowe i jedziemy. 841 km mam do celu. Rozładunek jutro do godziny 14, no ale wiadomo, że pojadę sobie na rano po to, żeby się zrzucić w miarę szybko. To tam trochę będzie większy kombinat niż tutaj, więc pojadę po prostu wcześniej, chociaż opinie też są dobre, jeśli chodzi o załadunki, załadunki na tamtej firmie. Także <clears throat> pojadę sobie w miarę szybko, tak jak mi tam czas pozwoli. Myślę, że dzisiaj gdzieś tam co, do Norymbergi, nie, za Norymbergę podlecę, pewnie pod Monachium gdzieś.
A few moments later.
Słuchajcie, stanąłem na kawę, bo w ogóle dostałem dyspozycję z NASA odnośnie zmiany trasy. Inną trasą troszkę pojedziemy, 14 tutaj z tej z 24 na 14, później taką landówką do kolejnego odcinka tej 14 i na Magdeburg, tam i tamtędy, nie przez Berlin. Słuchajcie, chciałem wam pokazać te opony, nie?
Kurde, tylko teraz chyba nacięcie nie będzie widać. Bo jak na złość. O, jest tutaj. Widzicie to? Tu jest nacięta opona, nie? To jest jedno. Ta opona jest nacięta, ale to jest nacięte tylko tutaj. Tutaj zobaczcie ten, nie? No tak jakby górna część tutaj tam nalana, tak jakby ten bieżnik, nie? Ona jest tak trochę draśnięta. No podejrzewam, że na Szwajcarii i na Austrii byłby problem z tym. Ta opona jest wymieniona. Nalewka. To nie jest nowa, oryginalna, tylko nalewka. No i ta opona jest też walnięta. Zaraz wam pokażę gdzie. Tylko muszę to znaleźć. Ale teraz tego nie mogę znaleźć, cholera. Znakiem tego nie jest aż tak źle z tą oponą, skoro ja teraz tego nie widzę. Widocznie jest. Nie ma tragedii, nie? Natomiast no tutaj są takie ślady. Ona, no nie, no dobra, no to okej, no to może z tą oponą trochę przesadziłem. Ona była walnięta. Wydawało mi się, że jest też przetarty bok, ale przyjmijmy, że ta jest nowa. Ta pierwsza ośka jest nacięta. Załóżmy, że ta ostatnia nie jest aż taka zła, ale zobaczcie tutaj, nie? Tutaj są klamry i to jest wszystko kurwa podarte, nie? Tu, tu, tu na dole. Tu wszystko jest przetarte, nie? No. Nie wiem, dziwi mnie to trochę, bo klamry są całe, a tutaj też coś jest. Klamry są całe, nie są powyginane, nie były wymieniane, więc to nie jest tak, że on tutaj przyhaczył tą klamrą, ona się przesunęła i no tego nie było, nie? Tego nie było. Także idę sobie zrobić kawę, jedziemy dalej.